Pokój dobro. Oto ogłoszenie wyników naszego konkursu biblijnego na XVI Tydzień Biblijny, który się zakończył wczoraj lub przedwczoraj chyba. No to tak, zwycięzców nie będę podawał, bo mamy ich sporo, więc znajdziecie ich wszystkich wymienionych, w sensie napisanych. Natomiast główna nagroda, czyli cały zestaw komentarzy do Nowego Testamentu wydanego przez wydawnictwo W drodze, wędruje do Doroty. Ona została zwyciężczynią w tegorocznym konkursie naszym biblijnym, ale do tego mamy jeszcze 9 nagród takich drugiego stopnia, powiedzmy. I to są książki, które trafią do 9 osób. Książki wydawnictwa W drodze, Rosikon Press oraz wydawnictwa Vocatio. W tym roku mamy naprawdę kapitalne książki, w zasadzie chyba takie jak zawsze właściwie, ale no są naprawdę świetne, muszę powiedzieć. Te, które rozlosowujemy, są biblijnie kapitalne i po prostu bardzo, bardzo pożyteczne. Bardzo serdecznie dziękujemy naszym sponsorom, czyli wydawnictwom, które wymieniłem, czyli W drodze, Rosikon Press i Vocatio. Polecamy się oczywiście na przyszłość, za rok kolejny konkurs biblijny, ale też wcześniej Niedziela Biblijna, to kilkanaście tygodni wcześniej, więc też coś z tej okazji oczywiście przygotujemy. No a poza tym mamy także, to tak nie zawsze się udaje, ale plan jest taki, żeby co miesiąc jedna zagadka biblijna się ukazywała i nagrodą także jest jeden z tomów biblijnego komentarza do Nowego Testamentu wydawnictwa W drodze. Wszystkich odpowiedzi, które otrzymaliśmy, było ponad 900. Sporo i absolutnie większość z nich była poprawna. Ojciec Tomek pytania tak przygotował, że były i proste, i trudne. Zresztą w komentarzach waszych tak też pytania określaliście. Niektórzy pisali, ojo, jakie trudne. Inni pisali, nie, za łatwe. No więc nie da się oczywiście wszystkich pogodzić, więc trochę takich, trochę takich, ale ogólnie rzecz biorąc bardzo dobrze sobie z tymi pytaniami poradziliście. Będziemy rzecz jasna na przyszłość chyba w podobnej formule konkursy biblijne przygotowywać, ale tak czy siak zawsze podstawą jest to, żeby sięgać do Pisma Świętego. Przy okazji jeszcze zaproszę, bo nie wiem, czy są miejsca, prawdę mówiąc, ale w Gdańsku rozpoczynamy w najbliższą sobotę rekolekcje biblijne, które mam przyjemność prowadzić. To są bardziej takie warsztaty, w czasie których będziemy uczyli się, jak czytać Pismo Święte, aby bardziej rozumieć. Będziemy mieli przygotowane przez Dom Świętego Maksymiliana pomoce, zarówno takie, że tak powiem, papiernicze, jak i bardziej naukowe. I dużo czasu będziemy spędzać samym tekstem. Będą też pewnego rodzaju takie gry czy zabawy biblijne, ale nie w znaczeniu zabawy, że to będzie takie zabawowe, tylko będą to pewnego rodzaju, no nie wiem jak to nazwać, turnieje, zgadywanki, poszukiwania detektywistyczne, rozkminianie. Po prostu będziemy mieli pewne fragmenty biblijne, jakieś wskazówki i trzeba będzie docierać do odpowiedzi. Ja będę oczywiście czuwał, pomagał, więc to wszystko ma na celu uczenie nas bardziej owocnego rozważania słowa, tak aby rozumiejąc sens też móc głębiej wejść w znaczenie tego, co mówi Pan Bóg. Wszystkie informacje dotyczące przesłania nagród w konkursie w ramach 16 Tygodnia Biblijnego znajdziecie w opisie. I to chyba wszystko, tak mi się wydaje. Dziękujemy za wszystkie komentarze, wszystkim za udział. Jeśli ktoś nie wygrał, to nic się nie przejmujcie, bierzcie udział w konkursach, które będą w przyszłości. A zawsze nagrodą główną, czy najgłówniejszą jest to, że coraz więcej czasu spędzamy z Pismem Świętym. No i zachęcam oczywiście, żeby nie tylko w tym biblijnym tygodniu, ale też codziennie, chociaż na chwilę do Pisma Świętego zerknąć. I to chyba tyle. Bardzo serdecznie Was z Tomkiem Ojcem pozdrawiamy. Pokój i dobro.